Sponsorem programu jest Viaplay, platforma, na której obejrzysz wszystkie mecze Premier League.
Siemano, ja nazywam się Łukasz Maciejewski, a to są dylematy przed kolejką numer 31. No tak się składa, że ten okres między kolejką numer 30 a kolejką numer 31 jest bardzo krótki, więc trzeba tych materiałów wrzucać szybko, krótko, sprawnie i żeby wszystko było jasne i na temat, więc te dylematy będą takie na 10-15 minut, stricte najważniejsze informacje, to co trzeba wiedzieć dla tych, którzy nie mają czasu, żeby oglądać jakieś tam godzinne live'y, a jeśli ktoś ma czas oglądać godzinne live'y, to zapraszam na taki live o 20, który będzie z Adamem, a tutaj szybko, co jest najważniejsze, czyli co wiemy o potwierdzonych podwójnych i pustych kolejkach, co z Gabrielem, co z Isakiem, co z Kluivertem i na końcu kapitan, więc zapraszam Was bardzo serdecznie i to tyle, jeśli chodzi o takie krótkie słowo wstępu, więc jeszcze szybko w sumie mogę powiedzieć, że oczywiście łapki w górę są bardzo wskazane, można wspierać kanał, a jutro jeszcze jest Deadline Live o godzinie 11, ale to tyle, ucinam już tutaj wszystko i przechodzimy do najważniejszej rzeczy aktualnie, czyli do kalendarza Bena Crelina, czyli do potwierdzonego w sumie tego, co wiemy, czyli mamy potwierdzoną kolejkę numer 32, gdzie dwa mecze rozegra Palace i Newcastle. W kolejce numer 33 mamy potwierdzone, że po dwa mecze będą mieli Palace, Manchester City, Aston Villa oraz Arsenal, więc to, czego się spodziewaliśmy. Na kolejkę numer 34 blanki mają też te drużyny, które mają podwójne w kolejce numer 33, no co było jasne też od zawsze. I jeśli chodzi o podwójną kolejkę numer 36, to wydaje się, że aktualnie największe szanse mają drużyny Manchester City oraz Bournemouth. Wysokie są także dla Aston Villa oraz dla Tottenhamu, no ale tutaj jeszcze jest sprawa jak najbardziej otwarta, więc te podwójne kolejki 36 i pusta kolejka numer 37 odpowiednio będzie dopiero jasne przed kolejką numer 35, tak na 100%, więc to tyle z potwierdzeń. Przechodzimy do strategii. Tutaj jest ta plansza ze strategiami, którą przygotowałem tydzień temu i praktycznie niewiele się zmieniło, jeśli chodzi o tę strategię. Jeśli ktoś nie zagrał jeszcze karty, ma tą kartę jeszcze w ręce, jak na przykład ja, myślę, że rozważyłbym wymianę triple captaina z bench boostem, czyli zagrałbym był bench boosta w kolejce numer 32, a tripla w kolejce numer 33. Dlaczego? Dlatego, że w sumie nie wiadomo, co z tym Isakiem. Faktycznie Eddie Howe powiedział, że nie ma żadnych dużych problemów po środowych meczach i to wskazuje na to, że Isak nie ma jakiejś wielkiej kontuzji, ale myślę, że to ryzyko, znaczy bez sensu podejmować ryzyko, gdy ten bench boost na kolejkę numer 32 też może być bardzo dobry. A co jeśli ktoś już użył tą kartę, no to w sumie no, nic nie zrobi już w tym momencie. I tak prawdopodobnie zagra tripla w kolejce numer 32 i po prostu zobaczy, czy Isak będzie na tyle gotowy, czy też nie, a jak nie, to Mateta też wciąż będzie świetnym wyborem, więc przechodzimy dalej, przechodzimy do strategii menedżera, bo To jest moment, gdy odpala się menedżera właśnie jeśli ktoś go jeszcze miał, jeśli ktoś go jeszcze ma, to niech odpala go w tym momencie, bo to jest naprawdę najlepszy moment. I w sumie jeśli wybierałbym menedżera w tej kolejce, to w sumie widzę dwie drogi, może kilka jeszcze innych, ale takie dwie najbardziej oczywiste, czyli po pierwsze pójście w Glasnera i trzymanie go cały czas. Niestety nie będzie miał on szansy na table bonus z Brighton, a szkoda, bo te drużyny dzielą aktualnie tylko 4 miejsca, więc naprawdę niewiele brakowało, żebyśmy tutaj mogli policzyć tego table bonusa i wtedy na pewno byłby Glasner turbo, turbo opcją, bo miałby szansę na table bonusa z Brighton, później miałby dwie podwójne kolejki. W tych dwóch podwójnych kolejkach on ma szansę na table bonusy z City, Newcastle i Arsenalem, ale trzeba powiedzieć sobie, że jeśli chodzi o te wszystkie mecze, są to mecze wyjazdowe i wcale nie musi być łatwo, ale z drugiej strony pamiętamy tą statystykę, że Oliver Glasner no ostatnio 8 czy 9 spotkań z tymi teoretycznie lepszymi drużynami o 5 miejsc wyżej przegrywał tylko raz, więc głównie to były remisy, wygrywał chyba też raz czy dwa, ale generalnie te table bonusy się w jego wypadku pojawiały, więc jest na pewno dobrą opcją. Jeśli chodzi o drugi wybór, to mi się wydaje, że jest to czy drugi, pierwszy, myślę, że ex aequo traktuje mniej więcej te dwie opcje. Druga opcja, być może nawet wyżej traktuje tą opcję, której teraz powiem, bo w sumie Glasner ma jednak dużo cięższe spotkania w tych podwójnych kolejkach. No to powiedzmy sobie o tej drugiej opcji, czyli Eddie Howe plus Arteta, czyli tutaj też dochodzi jeden transfer. Po kolejce numer 32 wymienialibyśmy Eddiego Howe'a na Artetę, czyli teraz mielibyśmy Howe'a na Leicester, oczywiście bez table bonusu, ale z dość pewnymi szansami na zwycięstwo, no ale wiadomo, jak może być. Później kolejka numer 32, Eddie Howe bez table bonusów miałby United i Crystal Palace, ale u siebie, więc też jest tutaj spora szansa na punkty. I na kolejkę numer 33 przerzucalibyśmy się na Artetę, który ma Ipswich na wyjeździe oraz Palace u siebie, więc też stosunkowo całkiem niezłe spotkania. Co do innych opcji, na przykład na tą kolejkę wiadomo, można pokombinować. Można wziąć na przykład Grahama Pottera, który ma u siebie spotkanie z Bournemouth, a ci ostatnio tak świetnie nie wyglądają i ma szansę na tego table bonusa. Niby wygląda to spoko, ale myślę, że i tak później byśmy tego Grahama Pottera sprzedawali, więc dla mnie te dwa wybory, które mamy tutaj na planszy, są najlepsze, a najlepszy chyba mimo wszystko byłby ten drugi duet, więc dajcie znać, co wy myślicie. Przechodzimy teraz do kontuzji, bo to jest mega palący temat aktualnie. Bardzo rozjechały nam się te składy już podczas przerwy na repy, już po pucharach Anglii, a teraz jeszcze kolejne żniwa zostały dorzucone. Zacznijmy sobie od Wooda. Tutaj stan zdrowia wciąż jest sprawdzany tak day by day, jak to powiedział Nuno Espirito Santo. W sumie cały czas mówi, że z dnia na dzień jest coraz lepiej, ale na GW31 nie wydaje się, żeby był gotowy, ponieważ ten ból wciąż występował, wciąż nie wrócił do treningów, z tego co wiemy, wciąż go boli, więc raczej wróci dopiero na kolejkę numer 32, no bo on nie ma tam żadnych złamań i tak dalej, więc wydaje się, że ta kolejka numer 32 jest takim terminem, który spokojnie możemy ze szczerością i z czystym sumieniem powiedzieć, że na wtedy może wrócić. Co do Kluiverta, to też podobnie. Też ta kolejka numer 32 to już chyba pewni będziemy, że wraca. Na kolejkę numer 31 nie wiemy, bo Iraola twierdzi, że ciężko powiedzieć na ten moment, ponieważ wciąż jest przemęczony.
I ma nadzieję, że będzie mógł pomóc drużynie choćby z ławki rezerwowych, więc to oznacza, że jeśli będzie gotowy, to prawdopodobnie tylko z ławki na tę kolejkę będzie gotowy Kluivert, więc w związku z tym chyba leciałby do sprzedaży, przynajmniej w moim składzie, a myślę, że karciarze GW30 go wyrzucili, a karciarze GW31 ewentualnie mogą dać go na ławkę. Co do Gabriela, tutaj mamy koniec sezonu, krótka piłka, sprzedajemy, zaraz też powiemy, kogo ewentualnie za niego kupić. I przechodzimy do naszego ulubionego gagatka, czyli Eddiego Howe'a. No i Eddie Howe walnął klasyczną gadkę, czyli we'll see, zobaczymy. No ale tak brzmiało to trochę bardziej pozytywnie, bo powiedział coś w stylu, że mam nadzieję, że czują się ok, no dziękujemy bardzo Eddie Howe, no my też mamy nadzieję, że ci zawodnicy czują się ok, ale generalnie no, to było coś w stylu, że nie ma żadnych poważniejszych urazów po środzie, że są stłuczenia i że generalnie Isak wcześniej nic nie zgłaszał na temat swojego zdrowia i że ewentualnie te problemy w pachwinie pojawiły się podczas tego spotkania, więc nie wydaje się, żeby Isak nie miałby być gotowy na tę kolejkę, ale wiadomo, wiemy, że nic nie wiemy, a odnośnie Trippiera to praktycznie nie było żadnego komentarza na jego temat, albo ja jeszcze tego nie widziałem, może pojawi się to później, w każdym wypadku to chyba wskazuje, że jest w porządku. Nie jest dobrze, jeśli chodzi o Gordona, bo jeśli ktoś go ma w składzie w tym momencie i liczył, że wróci na kolejkę numer 31, to chyba nie wróci, bo na razie wciąż trenuje indywidualnie, trenował jeszcze z drużyną, więc to raczej wskazuje, że na GW31 raczej gotowy nie będzie. Co do dalszych opcji, Alisson i Bradley wciąż będą sprawdzani przed meczem z Fulham, a Trent raczej w tym miesiącu już nie wróci. I na koniec jeszcze krótka informacja o kartkach. Po 9 kartek mają Semenyo i Delap, także muszę jeszcze dwa mecze zrobić bez kartki, żeby zrobić unik. W przypadku Burna mamy 8 kartek, nadal z szansami na bana w kolejce GW32 i GW33, bo Newcastle rozegrało 29 meczów, więc mają jeszcze 3 mecze i on na 3 najbliższe mecze w minimum dwóch nie może dostać kartki i wtedy nie będzie miał bana, więc warto to zanotować. I jeśli chodzi o Rogersa, to on jeśli już w kolejnym meczu nie dostanie kartki, to też zrobi ten słynny unik, więc oby się udało, bo wiadomo, że Rogers i Burn to dość ważne opcje, jeśli chodzi o między innymi karty. No i tymi ważnymi postaciami, tą ważną postacią, jeśli chodzi o karty, był na pewno Gabriel. Gabriel niestety doznał kontuzji już chyba w bodajże 13 minucie, więc wypada do końca sezonu, nie będzie go. To samo Ola Aina. Ola Aina, w sumie on też był na planszy, nie powiedziałem o nim chyba wcześniej. On też nie będzie gotowy na pewno na Aston Villa, na Everton raczej też nie, tam kontuzja mięśniowa jest, więc też raczej kwalifikuje się pod sprzedaż. Na to wygląda. I kogo bym potencjalnie kupił? Myślę, że jeśli ktoś grał kartę, no to prawdopodobnie będzie wymieniał Gabriela na Salibę. To jest taki totalnie najłatwiejszy ruch, jaki można zrobić. Generalnie Saliba w całym sezonie nie brał praktycznie żadnego udziału, jeśli chodzi o strzały i tak dalej, ale oddał 5 uderzeń i bodajże 4 na 5 tych uderzeń to były gdy Gabriela na boisku nie było. Wrócił też Saka, więc też jest większa szansa na lepsze stałe fragmenty gry, więc Saliba jest po prostu naturalnym następcą Gabriela. Jeśli ktoś nie grał karty, no to i jeszcze nadal nie gra, no to Gvardiol oraz Munoz to są tak zwani no-brainerzy, a także zawodnicy Newcastle. Jeśli chodzi o zawodników Newcastle, to tutaj na planszy mamy Trippiera, mamy Livramento, mamy Burna. W całym sezonie najwięcej uderzeń z tej całej trójki oddał Dan Burn 14, Livramento oddał tylko 3 strzały, ale wykreował 15 okazji, więc tutaj jest po drugiej stronie ta piłeczka. I też był bardzo bliski asysty w tym ostatnim meczu, gdy dośrodkowywał na głowę Isaka, więc prawie te punkty Livramento się zdarzyły od razu, bo on w tym sezonie jeszcze nie miał bodajże ani gola, ani asysty. Tak, zgadza się, więc w momencie, gdy duża część menedżerów go kupiła, od razu mogło się stać, że zrobił te punkty, ale co do Livramento, to w sumie on i Burn mają ten sam praktycznie argument. Mają teraz mecz z Leicester, później podwójną kolejkę, w GW34 mają mecz Ipswich, jeśli ktoś wtedy nie gra free hita. No i generalnie po prostu ta defensywa ostatnio ich wygląda lepiej. W GW28 było czyste konto, teraz w meczu z Brentford tego czystego konta nie było, no ale bramka była z karnego, gdzie Nick Pope popełnił błąd, więc po prostu Dan Burn i Livramento to są bezpieczne opcje. Livramento bardziej bezpieczne, bo przynajmniej nie ma szans na to, że dostanie jakieś kartki i tak dalej. Ale jeśli chodzi o zwroty z przodu, no to raczej za wiele nie liczymy. A jeśli chcielibyśmy sobie policzyć na zwroty z przodu, to zobaczmy sobie tutaj, jak wyglądało to w całym sezonie wśród zawodników, których mamy. Odnośnie strzałów, albo weźmy sobie po expected goals. Najwyższy expected goals ma Munoz, drugi Gvardiol, trzeci Milenkovic, czwarty Saliba, piąty Cucurella. Cucurella też może być ciekawą opcją, szczególnie jeśli ktoś gra na przykład bench boosta w kolejce numer 32. Bo w tym wypadku Cucurella ma spotkanie z Ipswich, a Cucurella robił fajne punkty ostatnio, w tym sezonie ma 4 gole, 2 asysty. Jeśli chodzi o kreację, najlepiej z tej stawki wyglądał Luca Digne, Gvardiol na drugim miejscu, trzeci Munoz, czyli generalnie gdybyśmy policzyli sobie te oczekiwane punkty na pierwszym miejscu mamy Salibę, Gvardiol, Munoz, no i to jest ta trójka w sumie, o których mówiłem, że to są te najpewniejsze opcje. Zobaczmy sobie jeszcze na szybko formę z ostatnich, załóżmy, tu nie to, to nie to, forma ostatnie 5 kolejek, czyli od kolejki numer 25. Czy ktoś tutaj brylował więcej, jeśli chodzi o uderzenia? Bardzo dużo oddawał Neco Williams. Neco Williams 7 prób w tym okresie, teraz w tym ostatnim meczu też oddawał minimum jeden strzał, więc warto to na pewno odnotować. Generalnie Nottingham Forest to jest chyba najlepsza defensywa z Arsenalem, to są dwie najlepsze defensywy praktycznie w tym sezonie, więc ten Neco Williams, który kosztuje 4-4, wciąż jest świetną opcją. Poza tym, jeśli chodzi o graczy, którzy oddawali ostatnio dość dużo uderzeń, to Neco Williams, Munoz oraz Cucurella, o którym mówiłem. Cucurella też miał 7 dośrodkowań, najwięcej miał Digne, ale na drugim miejscu mamy znowu Williamsa, więc jeśli chodzi o te inklinacje ofensywne ostatnio, to Neco Williams wygląda bardzo spoko i kosztuje 4-4, tak mówiąc ogólnie, ale generalnie Cały ten wywód sprowadzi się do tego, że i tak większość menedżerów kupi Salibę. Pewnie też jest kilka wątpliwości w waszej głowie, czy może Kiwior. Myślę, że jest to zbyt wcześnie, żeby na to pytanie odpowiedzieć. Teoretycznie tak, ale później Arteta może tak tą defensywę poprzestawiać, że niekoniecznie musi grać. Więc lecimy dalej. Jeśli ktoś będzie chciał więcej, to będziemy mówić o tym z Adamem wieczorem. Co do karty potencjalnie, to myślę, że karta niewiele by się zmieniła od tego szablonu, który mieliśmy w kolejce numer 30. Na ten moment. Mi osobiście podobał się Palmer w ostatnim meczu, Martinelli mi się podobał, więc to są potencjalne nazwiska, które mogą namieszać w tych składach, ale generalnie ten draft mi się wydaje, że zostanie prawie identyczny, oczywiście zamiast Gabriela będzie Saliba, no i w przypadku Emiliana on miał Fodena, no i za Fodena raczej, Fodena raczej bym nie brał, jak już też mówiłem, ja bym Fodena w ogóle wcześniej nie brał. Co do karty, będziemy wybierać ją wieczorem z Adamem, więc tutaj tylko pokazuję potencjalny draft, ale nawet nie wiem teoretycznie, czy tutaj też jakiś, jeśli ja bym grał kartę, to bym chyba nie zagrał takiej samej niż wszyscy tydzień temu, bym coś kombinował inaczej, więc zobaczymy wieczorem. Przechodzimy teraz do kapitana. Jeśli chodzi o kapitana, to też można pokombinować, ale niestety nie mamy jakichś takich turbo klarownych opcji, co potencjalnie moglibyśmy zrobić. Jeśli chodzi o to, kto będzie miał najwięcej opasek, oczywiście Mohamed Salah. Mohamed Salah w ostatnich 4 meczach 38 punktów, 3 gole, 3 asysty, ale w ostatnich, jeśli zobaczymy sobie ostatnie 3 mecze, zdobył 2 gole, ale były to tylko 2 gole z karnych. W tych pozostałych, w sumie w 3 meczach praktycznie nie miał zbyt dużego zagrożenia, jeśli odliczymy sobie te rzuty karne. Liverpool też jest pod formą, zagrałem na Fulham, czyli na ciężkim stadionie, więc można szukać argumentów, żeby dać tą opaskę komuś innemu niż Salahowi. Ale znowuż, nie jest to na pewno łatwe. Na bank nie jest to łatwe, ponieważ Salah to jest gość, który może w każdym meczu robić turbo punkty. Jednak ja chyba pójdę w kogoś innego. Wiadomo, jeśli Isak byłby zdrowy na 100%, Isak jest najłatwiejszym wyborem, ponieważ zagra na Leicester. Leicester w ostatnich 4 meczach 12 goli stracili, chyba najgorsza drużyna aktualnej ligi, bo Ipswich, Southampton coś próbują, a Leicester totalnie nic, bo no ostatnie nawet 15 meczów w 12 nie strzelali gola. Więc Isak byłby dobrą opcją, oczywiście ma karne, ma najwyższą szansę na gola według booków w tej kolejce 49%, no ale wiadomo, że te minuty mogą być potencjalnym zagrożeniem. Trzecia opcja na planszy, Palmer. W sumie mogłem dać tu praktycznie każdego, mógł to być Mateta, jest Cole Palmer. Cole Palmer w sumie jest dlatego, że zagra na Brentford na wyjeździe i widać było, że to już jest ten Cole Palmer, którego pamiętamy, że w tej kolejce numer 30 zagrał Cole Palmer, takiego jakiego znamy, a nie Cole Palmer, którego mieliśmy jakiegoś dziwnego w tych 5 kolejkach przed kolejką numer 29. Nie wiem, co się z chłopakiem stało, ale wydaje się, że jest już z nim w porządku, więc co do kapitana, mogę przytaczać różne liczby.
I w sumie nie wyjdzie nam, że ktoś jest tak turbo opcją, żeby jakoś generalnie polecić, żeby nie dać Salaha. Ale wiadomo, że granie Salaha, który teoretycznie nie jest aż tak turbo, turbo dyspozycji dla ludzi, którzy gonią, jest praktycznie niczym. Jakby nic nie zyskamy. A myślę, że jeśli ktoś goni, warto pójść w inne opcje, więc ja będę na pewno wysłuchiwał, co z tym Isakiem, czy pojawią nam się jakieś inne informacje, pewnie się nie pojawią i to jest najgorsze, więc prawdopodobnie będzie jakieś wróżenie z fusów i zobaczymy. Także też dajcie znać w komentarzu, komu wydajecie opaskę, a ja pokażę szybko mój skład. Tak wygląda aktualnie. Tak wygląda aktualnie mój skład. Transferów żadnych nie zrobiłem, dzikie karty nie odpaliłem, więc można powiedzieć, że nadal jestem w tym swoim planie, który chciałem robić, czyli tą kartę zagram w kolejce 34 lub 35, ale w sumie już nadal nie wiem, bo znowu bym musiał zagrać Dango, Gabriel wypadł, więc te problemy cały czas się mnożą, więc wieczorem zobaczę, czy zagram też kartę. Więc to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek, trzymajcie się. Jeśli lubicie moje materiały, zachęcam do zostawienia łapki w górę i serdecznie zapraszam do dzisiejszy live wieczorem z Adamem, tam szeroko omówimy wszystkie tematy, które tu były, plus inne, więc na pewno będzie to dla takich bardziej freaków fantasy lepszy materiał, więc trzymajcie się, na razie.